Większość Polaków kojarzy Mieszka z banknotu dziesięciozłotowego. Lub w ogóle go nie kojarzy. Prawda jest jednak taka, że gdyby wielkość nominału zależała od zasługi, to dla Mieszka nie tylko banknot dziesięciozłotowy, ale nawet stu czy tysiączłotowy byłby zdecydowanie za mały. Mieszko pierwszy, pierwszy historyczny władca Polski, urodził się nie wiemy kiedy. Z jednej strony dla wielu osób to lepiej, bo łatwiej odpowiedzieć „Pani profesor, nie wiemy kiedy” niż nauczyć się na pamięć jakiejś daty. Coś jednak o narodzinach Mieszka wiemy, z tym, że dane są tu hmm, mocno rozbieżne. Przyjmuje się, że miało to miejsce między dziewięćset dwudziestym drugim a dziewięćset czterdziestym piątym rokiem. Kurwa, i widzisz, teraz trzeba zapamiętać dwie daty. To już lepiej, jak jest jedna konkretna. Mieszko rodzi się w państwie, które właśnie rozpoczyna swój dynamiczny wzrost, a na jego czele stoi prawdopodobnie ojciec Mieszka, nazywany przez Gala Anonima Siemomysłem lub może nawet jego dziadek, Lestek. Historia tych wczesnych lat jest niestety okryta mgłą tajemnicy. Większą mgłą. I wiele naszych stwierdzeń to jedynie domysły, hipotezy i spekulacje, jak na przykład to pieprzenie o tym, że Mieszko był wikingiem, bo przecież słowiańska dzicz potrzebowała na czele kogoś inteligentnego. Przy całej tej niepewności dotyczącej czasów Mieszka wydaje się miłym zaskoczeniem, że wiemy, jak Mieszko wyglądał. Jego oblicze zdobi liczne monety, banknoty, znaczki pocztowe. Z tym, że wcale to nie jest Mieszko. A kto? Widzimy na obrazie Mieszka, jednak nie tego prawdziwego, a tego, którego widział oczami swojej wyobraźni Jan Matejko. Portret jest naprawdę ładny, tyle że namalowany dziewięćset lat po śmierci Mieszka. Jak Mieszko wyglądał? Mógł on wyglądać tak, tak lub tak. Ale tak naprawdę nie wiemy. Jedynie po liczbie jego żon możemy przypuszczać, że był raczej przystojny, w przeciwieństwie do większości Polaków dzisiaj. Wczesne lata Mieszka nie są znane, ale wiemy, że między dziewięćset pięćdziesiątym a dziewięćset sześćdziesiątym rokiem objął władzę nad państwem Polan. Ile miał lat? Biorąc pod uwagę, że ani nie wiemy, kiedy się urodził, ani kiedy dokładnie wstąpił na tron książęcy, to możemy zgadywać i niemal na pewno dobrą odpowiedzią będzie, że rozpoczął rządy mając między piętnaście a trzydzieści pięć lat. Mieszko we wczesnych latach swoich rządów umacnia swoją pozycję na Mazowszu. W tamtym czasie była to jedna wielka puszcza. Być może władza Mieszka na wschodzie sięgała aż Grodów Czerwieńskich. Czego? Czyli obszaru z takimi miejscowościami jak Sanok, Przemyśl czy Czerwień. Na pewno Mieszko wzmocnił też wpływy państwa na Pomorzu Wschodnim. Ruszył też na Pomorze Zachodnie i toczył tam zażarte walki z Wieletami i później z Niemcami. Wiemy o dwóch przegranych potyczkach w dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, gdzie zginął nawet brat Mieszka, nieznany z imienia. Spokojnie, bez nerwów. Potem karta się odwróciła na korzyść Mieszka. W dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku Mieszko bierze ślub z piękną Dobrawą, nawiązując dzięki temu sojusz z Czechami, którzy w tamtym czasie są naszymi bratankami i do szabli, i do szklanki.
Sojusz polsko-czeski jest wymierzony głównie w coraz agresywniejszą politykę Niemców, patrzących łakomym okiem na wschód. W dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku Mieszko przyjmuje chrzest, czym między innymi wytrąca świętojebliwym Niemcom najważniejszy argument. My tylko chrystianizujemy pogan. Sam chrzest Polski ma wiele pozytywnych następstw. Tak wiele, że aż będzie o tym osobny odcinek. W dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku rodzi się Bolesław, syn Mieszka i Dobrawy, który w przyszłości zostanie pierwszym koronowanym władcą Polski. Wróćmy jednak do początków rządów Mieszka. Na dwóch drobnych porażkach z Wieletami w dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Mieszko kończy swoją listę niepowodzeń. W dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku pokonuje wojska wieleckie, a w walce ginie ich przywódca, niemiecki arystokrata Wichman. Jest to pierwszy historyczny przykład wielkich możliwości armii Mieszka i jego talentu wojskowego. W dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku pod Cedynią polscy wojowie pokonują wojska niemieckie margrabiego Hodona, co z pewnością chroni Pomorze przed zakusami Cesarstwa Niemieckiego, a dodatkowo wzmacnia polskie wpływy na tym obszarze. W dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Mieszko traci na rzecz Rusi Kijowskiej Grody Czerwieńskie, ale zajęty sprawami w drugiej części Polski, konfliktem z Niemcami, nie pokusi się o wyprawę przeciw Rusinom. Dokona tego po śmierci Mieszka jego syn Bolesław i wtedy Rusini dostaną duży łomot. Po śmierci Dobrawy sojusz z Czechami szybko się luzuje, za to współpraca z Niemcami się zacieśnia. Polska staje się cennym sojusznikiem cesarstwa. Mieszko pomaga między innymi zwalczać wrogie Niemcom, ale też Polakom plemiona pogańskich Słowian połabskich. Sojusz z Niemcami i zabezpieczona granica zachodnia pozwalają Mieszkowi rozszerzyć obszar Polski na południe. Owocem zainteresowań Mieszka jest przyłączenie Małopolski z Krakowem, co następuje prawdopodobnie w sposób bezbolesny i pokojowy, a Mieszko zostaje tam przyjęty z otwartymi rękoma. Do dziewięćset dziewięćdziesiątego roku przyłączony zostaje także Śląsk, a staje się tak, ponieważ wojsko Mieszka udowadnia swoją przewagę nad wojskami czeskimi. Mieszko umiera w dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, w wieku jak na te czasy zaawansowanym, mając wtedy między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt lat. W chwili śmierci Mieszka jego kraj jest już dużym graczem tej części Europy, ważnym partnerem Cesarstwa Niemieckiego i istotnym sojusznikiem papiestwa. Jego kraj z państwa plemiennego staje się Polską. Mieszko kilkakrotnie zwiększa za swojego życia obszar państwa, które zostawił mu jego ojciec. Mieszko zostawił nam w spadku silne państwo i wspaniałego syna, Bolesława Chrobrego. To jednak nie jedyne dziecko Mieszka, które miało ogromny wpływ na historię. Mało znana, ale piękna jest historia córki Mieszka Świętosławy, która najpierw poślubiła władcę szwedzkiego, a po jego śmierci władcę Danii. Narodziło się z tych związków trzech przyszłych królów, a najważniejszym z nich był Kanut zwany Wielkim, który został królem Danii, Anglii i Norwegii. Jeśli się podobało, to polub, subskrybuj i do zobaczenia w kolejnej historii.